Witam. Marek Purczyński. Tym razem uzupełnię troszeczkę filmy na temat płaskostopia. Jak wiecie, płaskostopie to jest problem i osób młodych, dzieciaków, i osób starszych. Dzisiaj coś dla, może dla Waszych dzieci, co możecie Waszym dzieciom zaproponować, ponieważ jak wiecie, dzieci trudno jest zmusić do ćwiczeń, które są takie bardzo ścisłe i skomplikowane, trzeba je powtarzać setki razy. Dzieci wolą się bawić. I dlatego dzisiaj y, chciałbym, żebyście zainwestowali w swoje stopy albo swoje stopy dzieci, stopy swoich dzieci po złotówce, czyli łącznie dwa złote. Y, ćwiczenie jest dosyć proste i dzięki tej złotówce y, będziecie w stanie lepiej je zrozumieć, ponieważ lepiej będziecie czuli pracę waszych stóp. Co musimy zrobić? Zobaczcie, kładziemy te złotóweczki sobie na podłodze i teraz pierwsza kość śródstopia, czyli punkt kostny na stopie zaraz poniżej mojego palucha. Tą pierwszą kość śródstopia opieram sobie na obu monetach, na obu złotówkach. I zadanie teraz polega na tym, żeby ze zwykłego takiego stania zrobić taki ruch, którym tą złotówkę przyciągnę chociaż troszeczkę do pięty. Cały czas moje kości śród, tego śródstopia muszą mieć kontakt ze, z tą złotówką, czyli czuję, że moneta jest pod palcem. Ta moneta mi wtedy nie odpada. Częsty taki nagminny błąd przy tym ćwiczeniu, kiedy staram się wytłumaczyć, jak ma funkcjonować postawa ciała, jak ma funkcjonować stopa, polega na tym, że ludzie odrywają te brzegi przyśrodkowe stopy od podłogi. W tej sytuacji, jeżeli odrywie, odrywiecie ten brzeg, od razu moneta odpadnie Wam od stopy, więc w tej pozycji przodostopiem staracie się zbliżyć monetę do Waszej kości piętowej. W tej pozycji, jeżeli będziecie przybliżać, możecie chwilę zostać, poczujecie bardzo fajne napięcie na stopach, ono się rozchodzi na podudzia, to bardzo dobrze koryguje i ułożenie miednicy, i ułożenie kolan, o tym też mówiłem już w poprzednim filmie. Więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, polecajcie moje filmy innym. Pozdrawiam, Marek Purczyński.